Dariusz Woźniak, W D A Świecie. Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Konferencja prasowa po meczu W D A Świecie Polonia Środa Wielkopolska. Moimi gośćmi są trener drużyny gości pan Czesław Owczarek i trener gospodarzy pan Marek Końka. No jeszcze wszyscy jesteśmy na pewno w emocjach. Był to niezwykle dramatyczny mecz ze zwrotami akcji. trzy dwa zwycięstwo gospodarzy no, w naprawdę dramatycznych okolicznościach. Do przerwy W D A prowadziła dwa zero, a po przerwie, co pan powiedział, panie trenerze, piłkarzom, że tak zaczęli grać?
Jak powiedziałem, głos należał przede wszystkim do zespołu, tak? Czyli wspólnie razem staramy się analizować wszystko w szatni, szybko podpowiedzieć i reagować na boisku. No, mając dwa zero, nie, oczywiście nie, nie możemy się cofnąć. Najlepszą obroną jest atak. My w tym przypadku musieliśmy zniwelować dwubramkową przewagę gospodarzy. Bardzo nam się to szybko udało po przerwie. No cóż, no, mając później dwie sytuacje, mogliśmy rzeczywiście gospodarzy no, dobić. No niestety nie udało nam się, byliśmy nieskuteczni. Ten los no, uśmiechnął się dzisiaj do gospodarzy.
Panie trenerze, no tak, taki wątpliwy karny na dwa jeden z mojego punktu widzenia, potem bramka kuriozalna, samobójcza dwa dwa, duża nerwówka, czerwona kartka dla Łukasza i zespół pokazał no, niesamowity charakter.
No tutaj przede wszystkim wielki szacunek dla chłopaków. Trzeba pamiętać, że mieli, mieli za sobą sto dwadzieścia minut w środę w Inowrocławiu, mecz z dogrywką, jeden zawodnik mniej. Środa Wielkopolska rozpędzona w drugiej połowie. Niemniej jednak wychodziliśmy z takimi zaczepnymi akcjami dość, myślę, niebezpiecznymi. Bardzo źle nam się ułożyła ta druga połowa, gdzie mamy mecz pod kontrolą w pierwszej części gry, kilka sytuacji jeszcze dość do, dogodnych i po przerwie no w zasadzie tak z niczego robi się dwa dwa i za-, zarysowuje się przewaga Polonii. Bardzo kuriozalny błąd przy bramce na dwa dwa, tym bardziej wielkie gratulacje dla chłopaków, że taka bramka na dwa dwa ich nie, nie podłamała. Później czerwona kartka, nie wiem, z mojej perspektywy ciężko to oceniać, sędzia był bliżej. No i fantastyczna końcówka. No, myślę, że takie mecze i takie rozstrzygnięcia pamięta się przez lata. Szczególnie, że graliśmy w dychę i w ostatniej minucie udało się nam te be-, bezcenne trzy punkty zapewnić sobie.
Panie trenerze, to był taki bardzo ważny mecz dla was, taki no można powiedzieć mecz o sześć punktów, bo w przypadku zwycięstwa no, włączacie się do tej rywalizacji o pierwsze miejsce dość bardzo mocno.
Zgadza się, no, mogliśmy to rzeczywiście odnieść zwycięstwo. Ta sytuacja w tabeli by była całkiem, całkiem inna. Ta różnica punktowa się zmniejszyła do, do, do Wdy, ale nie ukrywajmy, że my jesteśmy na, na etapie budowania e, tego zespołu. Ten zespół został przejęty, można powiedzieć, dla, dla tego zespołu w trudnym momencie. Ten zespół dopiero się nabiera doświadczenia, rozwija, e, mam nadzieję, i ten mecz pokazał, że to jest jeden z tych, który musimy no niestety potraktować jako bagaż doświadczeń, z którego musimy szybko wyciągnąć wnioski. Myślę, że, że ta porażka nas jeszcze bardziej wzmocni i będziemy jeszcze silniejsi.
Taka ciekawostka. Dyskutowaliśmy wczoraj, typowaliśmy wyniki. Kierownik klubu powiedział trzy dwa dla Wdy.
Trzeba zapytać kierownika sam, co wiedział, może się w czasie cofnął i nas poinformował, ale nie wspomniał, że strzelimy w ostatniej minucie na, na trzy, także ale nie, nie wiem, co tam dowiedział. Dwie bramki stracone to w tej chwili, e, odkąd przyszedłem tutaj do Wdy, to rekord, że tak powiem, Polonia ustanowiła. Do tej pory zdarzyły nam się w zasadzie dwa razy po sztuce straciliśmy, bo meczu pucharowego nie, nie będę do tego zaliczył, z-, zaliczał. Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, tym bardziej, że widziałem, jak chłopakom ciężko przez ten taki zmęczenie i ból mimo wszystko wykrzesali to z siebie. Jeszcze raz jestem pełen podziwu i uznania dla ich zaangażowania. Prawie trzeba pamiętać, trzydzieści pięć minut graliśmy jednego więcej, gdzie, tak jak trener zauważył, jest Polonia młodą drużyną, dość wybieganą, bardzo dużo pro-, problemów ci młodzi, szybcy chłopcy nam sprawiali. Tym bardziej cieszymy się, że te trzy punkty jednak zostają u nas, bo w przebiegu spotkania mogło być różnie.
Tak, tak, zgadza się, tam chyba czterech czy pięciu młodzieżowców w składzie było, ale co do obrony to spotkały się dwie najlepsze obrony w lidze. Bo wy jedenaście bramek do tej pory, my jedenaście bramek do tej pory straconych. Chyba trzech nie straciliście w żadnym meczu, nie, nie przypominam sobie.
No, za mojej kadencji nie, chyba że w tamtej rundzie. No, tego niestety teraz ocenić na gorąco. Ale tak jak powiedziałem, no, ten zespół się zgrywa, można powiedzieć. Jest tu kilka roszad w tym składzie. Miejmy nadzieję, że ta wizytówka, czyli dobra obrona, będzie nadal towarzyszyła nam w następnych meczach, no bo dzisiaj niestety nie ustrzegliśmy się tych błędów, zwłaszcza na początku pierwszej połowy nie daliśmy się zaskoczyć. Yy, można powiedzieć też w prostych sytuacjach, no, udało się wybronić. No, troszeczkę yy, gdzieś tam tego chaosu na początku meczu było w naszych poczynaniach, było widać. Może jeszcze się na to nie, dobrze nie skoncentrowaliśmy po podróży, że, yy, że to przeciwnik wykorzystał. No, otrzasnęliśmy się, szkoda, że ta ostatnia minuta to była dla nas taka drama, że nie dowieźliśmy tego remisu. Na pewno byłoby to zgoła odmienny humor na nas przy powrocie do domów, no ale niestety, no, taka jest piłka.
Jakieś pytania tutaj z sali, tak? Rozumiem?
Tak, Szczerzyński, Polonia Środa.
Tak, bardzo proszę.
Pytanie do trenera Polonii, pana Owczarka. Panie trenerze, chłopacy schodząc z boiska mieli w zasadzie łzy w oczach, wybiegali to spotkanie, walczyli jak lwy, podnieśli się po, po naprawdę trudnym rezultacie. Teraz trzeba szybko się podnieść, bo już w środę Kujawian.
No zgadza się, no następna kolejka jest przed nami już w środę. No, można powiedzieć, że przyzwyczailiśmy się do tych meczów teraz. E, środa, sobota to również uczestniczymy w rozgrywkach Pucharu Polski, także mm, jeśli nie, nie, nie liga nam teraz nie wypadnie, to wypadnie nam Puchar Polski. Myślę, że na to jesteśmy przygotowani. Przygotowaliśmy się dzisiaj dobrze, przede wszystkim od tej od, od strony motorycznej. Zadbamy o to przede wszystkim, żeby się szybko zregenerować i być w stu procentach na następny mecz ligowy.
Dziękuję.
No my też oczywiście w środę gramy i też będzie nam trudno, bo sto dwadzieścia minut Pucharu Polski, dzisiaj te trzydzieści parę minut w dziesiątkę, także no też będzie potrzeba regeneracji.
Myślę, że pokazał ten mecz, że chłopaki te obciążenia meczowe znoszą bardzo dobrze. Końcowe minuty jeszcze dwa, trzy kontrataki, można by rzec, z naszej strony na dużej prędkości, gdzie w zasadzie dokonana została tylko jedna zmiana, więc ci zawodnicy, którzy grali pełne dziewięćdziesiąt minut, byli w stanie przez ostatnie pięć dziesięć minut dość intensywnie mimo wszystko pobiegać. Więc wydaje mi się, że póki nas będą omijały kontuzje, to te zawody co trzy dni będą, myślę, że naszym atutem.
To było, to trzeba powiedzieć, historyczne zwycięstwo dla Świeci z Polonią Środa Wielkopolska, bo jak do tej pory Polonia wybitnie miluje w Wdzie, dwie porażki i remis. Teraz pierwsze zwycięstwo. Dziękuję za konferencję panu trenerowi, dziękuję panu Markowi, a wszystkich kibiców tutaj w Świeciu zapraszam w najbliższą sobotę, czwartego maja, godzina szesnasta. Naszym przeciwnikiem będzie Fogo Lubań.